Wszystko powoli się zwiększa. Liczba łapek w górę pod moimi materiałami, liczba komentarzy, liczba oczywiście subskrypcji mojego kanału, chociaż w tym wypadku nie wiem, czy można powiedzieć, że zwiększa się ona powoli, ale to teraz nieistotne, bo zmierzam do tego, że tak samo zwiększa się liczba propozycji z gatunku, co mógłbym zaprezentować wam w następnym odcinku. Rzekłbym nawet, że bombardujecie mnie przeróżnymi tematami, więc w tym odcinku zajmiemy się tematem, o którym była mowa w kilku komentarzach. Porozmawiamy sobie o minotaurach. Myślałem sobie co nieco o tym, co mógłbym w tym odcinku powiedzieć i wbrew pozorom to nie jest wcale łatwy temat. Ci, którzy już mnie oglądają od jakiegoś czasu, wiedzą, że mój kanał nie opiera się na formule Minotaur jest to pół człowiek, pół byk, koniec. Dlatego też zapraszam do oglądania. Chociaż prawdę mówiąc, właśnie od tego trzeba zacząć. Niejaki Minotaur to jest właśnie nic innego jak hybryda człowieka i byka, prezentująca się mniej więcej tak. Od pasa w dół dwie bycze nogi i ogon jak na byka przystało. Od pasa w górę natomiast tors mężczyzny, najczęściej umięśniony i tak dalej. Ale to jeszcze nie wszystko, bo na sam koniec dochodzi jeszcze jeden element, po którym najłatwiej Minotaura poznać, czyli bycza głowa. Czasami jest też przedstawiany jako cały człowiek, który ma tylko głowę byka. I w ten oto sposób opisaliśmy sobie wygląd zewnętrzny, chociaż niektórzy mogą uznać, że za bardzo się nie wysiliłem, bo przecież wszystko jest na grafikach, które właśnie powinny wam się wyświetlać. Ale od razu powiem, że postąpiłem tak z myślą o osobach, które na przykład nie oglądają materiału, a mają ten film jedynie odpalony w tle. Brawo ja. Wracając do gościa naszego programu, to jak prawdopodobnie większość z was wie, pochodzi on z mitologii greckiej. Oczywiście film o mitologii greckiej pojawił się na moim kanale, tak więc prawdopodobnie link umieszczę do niego w opisie i tak dalej, i tak dalej. Dokładnie to Minotaur pojawił się w micie o Tezeuszu i Minotaurze właśnie, który już wam mniej więcej prezentuję. Ogólnie w czasach życia Tezeusza Ateny składały co roku, no w niektórych wersjach jest mowa, że raz na 9 lat, ofiarę królowi Krety Minosowi w postaci 7 chłopców i 7 dziewcząt, które ostatecznie kończyły jako posiłek dla właśnie Minotaura mieszkającego w labiryncie. Tezeusz, będący formalnie synem Egeusza, króla Aten, zgłosił się na jedną z ofiar dla Minotaura, ponieważ miał już dość takiego stanu rzeczy i postanowił go zabić. Gdzie indziej znowu jest mowa o tym, że tak naprawdę to kazano mu tego Minotaura zgładzić, więc nie miał innego wyboru. Gdy dotarł na Kretę, czyli na miejsce w zabiciu Minotaura, postanowiła Tezeuszowi pomóc Ariadna, która co prawda nie dała mu żadnej broni, lecz coś, co mu się bardziej przydało.
Dała mu nić, która później została nazwaną nicią właśnie Ariadny. Nić pomogła Tezeuszowi na dwa sposoby. Po pierwsze, gdy ten przywiązał jeden koniec do progu drzwi na początku labiryntu, nić pomogła mu wrócić. Jednak to nie wszystko, bo nić miała taką cudowną właściwość, że upuszczony kłębek toczył się do miejsca, w którym aktualnie przebywał Minotaur. Więc reszta już się można domyślić, jak się potoczyła. Oczywiście idąc za toczącym się kłębkiem, Tezeusz znalazł Minotaura, zabił go, a później wyszedł z labiryntu, zwijając kłębek z powrotem. Dalej już działy się sytuacje mniej istotne dla naszego odcinka. Jeśli chcecie usłyszeć więcej o Tezeuszu, to napiszcie w komentarzu, że chcecie. W każdym razie tak właśnie prezentuje się mit o oryginalnym Minotaurze. Jak już omówiliśmy sobie genezę, to czas jak zwykle na odwołania. I właśnie to jest ta rzecz, która sprawia, że przygotowanie tego odcinka nie jest takie łatwe, jakby mogło się wydawać, ale nie ma się co martwić, nawet na tak trudne sytuacje mam coś przygotowanego. W piątej części gry z serii Heroes of Might and Magic mamy sobie takie tak zwane miasto, którym jest Loch, a w tym lochu mamy właśnie Minotaury, będące trzeciopoziomową jednostką. Niewiele osób wie, że Minotaury według relacji między istotami w samej grze są uważane raczej za niewolników w lochu i wykonują ciężką oraz wyczerpującą pracę. Nie zmienia to jednak faktu, że sama jednostka jest całkiem silna i ma dużo punktów zdrowia, nie grzeszy jednak obroną. I w sumie trudno wspomnieć o jakichś innych, chociaż odrobinę bardziej znanych grach, książkach bądź filmach, w których takiego Minotaura możemy spotkać. Przynajmniej mi nie przychodzi na ten moment nic do głowy. Pewnie znowu coś sobie przypomnę, gdy ten film będzie już na YouTubie. Ale w ramach zadośćuczynienia dodam coś innego. Zaprezentowany przeze mnie wcześniej mit nie mówi jedynie o Minotaurze i Tezeuszu, ale również o czymś, co według mnie zna każdy, a chodzi mi konkretnie o labirynt, czyli miejsce, w którym nasz jegomość urzędował. A labirynty towarzyszą człowiekowi praktycznie od dzieciństwa. No bo kto za dzieciaka nie rozwiązywał różnego rodzaju łamigłówek, wśród których znajdował się właśnie labirynt, który trzeba było przejść. No ale to już będzie niestety koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że się spodobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, aby być na bieżąco, wbijajcie na fanpage, link oczywiście w opisie i udostępnijcie ten film znajomym, aby też się czegoś dowiedzieli. A wy trzymajcie się, do następnego, no i cześć.